W tej chwili znajdujemy się na drugim dużym placu budowy na terenie Tomaszowa Lubelskiego. Poza parkiem Śródmieście jest poddawane rewitalizacji. Idea jest taka, żebyśmy poprzez tą rewitalizację uzyskali płaszczyznę oddającą no to, że to jest teren rynku miejskiego i myślę, że w znacznej mierze uda nam się to zrealizować. Jest to duży zakres inwestycyjny. Ja przypomnę, że jeżeli chodzi o koszty, to sięgamy ponad 4 milionów złotych. Natomiast jeżeli chodzi o powierzchnie, które zostaną poddane rewitalizacji, czyli powierzchnia rynku i co jest bardzo ważne, również powierzchnia parkingu przy ulicy Królewskiej, jest to kilka tysięcy metrów kwadratowych. Ważnym elementem tej części inwestycji jest również remont ulic. Wyremontujemy wszystkie ulice, które okalają rynek, a więc począwszy od ulicy Rymarskiej, jakby z jednej strony, poprzez ulicę Starozamojską, Świętojurską, Orzeszkowej i te ulice przylegające również zostaną wyremontowane i mieszkający tutaj mieszkańcy Tomaszowa oraz przyjezdni będą mogli zobaczyć zupełnie nowe ulice. Chciałbym również podkreślić fakt, że powstaną właśnie tutaj w tej części dwie nowe toalety, toalety z prawdziwego zdarzenia, już połączone z kanalizacją, toalety, które będą po pierwsze no, zabezpieczone przed wandalizmem, no ale po drugie też będą pozwalały już tym wszystkim korzystającym w godnych warunkach z nich korzystać. Jedna stanie właśnie na tym rozbudowanym parkingu przy ulicy Królewskiej, a druga obok domu kombatanta, tam gdzie właśnie w tej chwili stoją tak zwane tojtojki, a w niedługim czasie powstanie ta toaleta już taka z prawdziwego zdarzenia, mogę powiedzieć taka już automatyczna.